Witam Was bardzo serdecznie. Na dzisiejszej lekcji przyrody opowiemy sobie o takiej części naszego organizmu, bez której nie da się żyć. Chodzi mi o mózg. Każdy z nas posiada mózg, znajduje się on w głowie, a jak jest zbudowany, przynajmniej takie elementarne wiadomości poznamy właśnie za chwileczkę. Chcę tylko, żebyście mieli świadomość, że jest to najważniejsza część w naszym ciele i nie da się jej niczym zastąpić. Jest y, nie do podrobienia, nie, na razie jeszcze nikt nie wymyślił y, takiego urządzenia, które by zastąpiło nam nasz mózg. Poznamy teraz wiadomości na jego temat w prezentacji. Zapraszam Was. Mózg. Mózg to centralny organ układu nerwowego człowieka. Układ nerwowy jest rozsiany po całym naszym ciele, wszędzie mamy nerwy, no prawie wszędzie. Natomiast mózg, który znajduje się w czaszce, w górnej części naszej głowy, to jest jego centralny y, organ, taki komputer, taki kierownik. I za co odpowiada? Odpowiada za sterowanie ciałem, czyli poruszamy się dzięki naszemu mózgowi, reguluje oddychanie. Właśnie nasze płuca pracują też dzięki temu, że mamy mózg. Odpowiada za pracę naszego serca i temperaturę ciała. Już wiemy, że nasza temperatura prawidłowa to trzydzieści sześć i sześć. I oczywiście mózg odpowiada za poznawanie świata i uczenie się. To, że mózg steruje naszym ciałem, odkryto dwa i pół tysiąca lat temu, a odkrył to grecki uczony Hipokrates, który do dzisiaj jest uważany za ojca medycyny. Mamy jego rzeźbę. Dzisiaj wiemy o mózgu znacznie więcej niż za czasów Hipokratesa. Wiemy, że na przykład ludzki mózg waży prawie półtora kilograma. Wiemy, że składa się z dwóch pofałdowanych półkul, które kształtem i wielkością przypominają dwa złączone brokuły, a niektórym mózg kojarzy się z rozłupanym orzechem włoskim. W mózgu bardzo ważna jest powierzchnia, a dlatego ona jest duża, bo jest taka mocno pofałdowana. I właśnie w tych fałdach, w tych zmarszczkach mózgu mieszka sto miliardów komórek nerwowych, które nazywamy neuronami.
Jest ich bardzo dużo, bo sto miliardów to jest naprawdę ogromna liczba i można sobie wyobrazić, że jest ich tak dużo jak gwiazd na Drodze Mlecznej. A jak wyglądają neurony, pokazuję tutaj rysunek. Dzięki tym neuronom, tym komórkom nerwowym, nasz mózg działa jak superkomputer. Wyobraźcie sobie, że impuls nerwowy biegnie po korze mózgowej z prędkością trzystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, więc o sto kilometrów szybciej niż najszybsza wyścigówka Formuły jeden. A same neurony, gdyby je połączyć, stworzyłyby nitkę o odległości, jaka jest z Ziemi do Księżyca. Tak dużo jest tych neuronów. Najłatwiej naszej, nasz mózg pracuje do szóstego roku życia i wtedy przyswaja najwięcej i najłatwiej informacje ze świata zewnętrznego. Ale połączenia nerwowe tworzą się przez całe życie. Od nas właśnie zależy, ile tych połączeń będzie, czy będzie ich mniej, czy więcej. A tworzą się wtedy, kiedy się uczymy, kiedy poznajemy świat, kiedy coś doświadczamy. Wtedy właśnie powstają połączenia między neuronami. Im człowiek mądrzejszy, bardziej doświadczony, tym tych połączeń ma w swojej głowie więcej. A co na przykład powoduje, że nasz mózg się rozwija? I tutaj macie przykłady. Czym rozwijamy mózg? Różnymi grami, na przykład gra, grą w szachy, układaniem klocków, czasami niektórymi grami komputerowymi. Yy, bardzo rozwija mózg śpiewanie, a także bujanie w obłokach. Mózg człowieka nie zawsze był taki, jak w tej chwili. Rozwijał się przez tysiące lat. I dzięki temu, im bardziej mózg się rozwinął, tym bardziej człowiek wymyślał coraz to nowe i lepsze i bardziej skomplikowane wynalazki. Człowiek też dzięki mózgowi może śnić. Może też liczyć, czytać, pisać, może tworzyć, czyli malować, rzeźbić, projektować. Wszystko właśnie dzięki temu, że posiada wspaniale rozwinięty mózg.
Mózg bardzo potrzebuje tlenu. Dziennie przebiega przez niego dwa tysiące litrów krwi, które zawierają tlen. Jeśli w mózgu zabraknie tlenu nawet na dziesięć sekund, to człowiek wtedy traci przytomność. A kiedy zabraknie tlenu na kilka minut, człowiek może nawet umrzeć. Dlatego pamiętaj, aby często dotleniać mózg, na przykład tak, czyli po prostu otwierając okno. Teraz siedzicie w domach, więc też jak najczęściej dotleniajcie swoje mózgi poprzez otwieranie okna, wietrzenie pokoju. Inny sposób na to, żeby dotlenić mózg i poprawić jego aktywność, są intensywne ćwiczenia, na przykład bieganie, jazda na rowerze, pływanie, aerobik, taniec, nordic walking yy, oraz energiczne spacery na świeżym powietrzu. Ma to wspaniały wpływ na to, żeby nasz mózg został dotleniony. Przebywanie w pomieszczeniu, które nie było wietrzone przez długi czas, obniża aktywność mózgu i osłabia zdolność do skupienia uwagi. Sami wiecie, jak nieraz w klasie mamy długo nieprzewietrzoną klasę, to wszyscy jesteśmy zmęczeni, rozproszeni, chce nam się spać, ziewamy. Właśnie jest to spowodowane tym, że nasz mózg dostaje za mało tlenu, więc aby tego uniknąć, należy co kilka godzin wietrzyć pomieszczenie. Wpuszczać świeże powietrze, świeży tlen. Dbajmy o swój mózg, bo on jest niezbędny do wszystkiego. A jak dbać o mózg? Pierwsza część y, propozycji, jak dbać o mózg, posłuchajcie. Regularnie się badaj. Odżywiaj się zgodnie z piramidą żywienia, w której warzywa i owoce to podstawa, a my tak często unikamy właśnie jedzenia warzyw i owoców. Mózg potrzebuje dobrego tłuszczu. Są to tłuszcze ryb, oliwki, olej rzepakowy. Już jedna godzina ruchu tygodniowo zapobiega prawie połowie przypadków depresji. Depresja to jest też choroba, która rozwija się przede wszystkim w mózgu. Nie pij alkoholu, nie pal papierosów, nie używaj narkotyków. To oczywiście jest bardzo, bardzo ma zły wpływ na mózg, te używki. Ćwicz mózg, czyli czytaj, słuchaj muzyki lub rozwiązuj krzyżówki. I przede wszystkim wysypiaj się. Kolejna partia porad, jak dbać o mózg. Pij wodę. Jedz orzechy i inne nasiona. Rozwijaj zainteresowania, czyli gimnastykuj swój mózg, odpoczywaj, dużo się śmiej i nie denerwuj, to też ma bardzo dobry wpływ na mózg. Chroń mózg przed urazami, czyli na przykład jeżdżąc na rowerze używaj kasku, jeżdżąc na wrotkach. A dzięki temu Twoje centrum dowodzenia będzie działo, działało długo i prawidłowo.
To będzie już koniec pokazu. Teraz chciałabym, abyście wykonali polecenia, które zadałam Wam w karcie pracy. Ponadto przeczytajcie sobie tekst ponownie, bo myślę, że już go czytaliście w tamtym tygodniu. Takie było zalecenie na stronie dwudziestej siódmej, stąd właśnie utrwalicie sobie jeszcze bardziej tematykę związaną z mózgiem, podręcznik strona dwudziesta siódma. I dodatkowo wykonajcie ćwiczenie ze strony czterdziestej, ćwiczenie pierwsze. A ja się już z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia. Do widzenia.